Dziennik Washington Post donosi, że podczas ostatniej rozmowy telefonicznej z amerykańskim prezydentem Donaldem Trumpem Putin zażądał, by jako warunek do zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej przekazania Federacji Rosyjskiej kontroli nad całym terytorium obwodu donieckiego Ukrainy. Putin twierdził, że jest gotów ustąpić w kwestii terytoriów okupowanych przez Federację Rosyjską, obwodów zaporoskiego i chersońskiego, jeśli Ukraina zgodziłaby się na wycofanie swoich wojsk z obszaru obwodu donieckiego. Należy przypomnieć, że dotarcie do granic administracyjnych obwodów donieckiego i ługańskich Ukrainy było to jedno z głównych zadań, jakie postawiono przed rosyjskim wojskiem już w lutym 2022 roku, podczas tak zwanego nieudanego Blitzkriegu. Wówczas rosyjska armia miała za zadanie zająć Kijów, aby obalić legalny rząd i stworzyć warunki dla rządów kolaboracyjnych w ukraińskiej stolicy, a także okupować obwody doniecki i ługański, których tak zwaną niepodległość dzień wcześniej uznał prezydent Putin.